Hej wszystkim, mamy nowy kulinarny challenge. Dowiedzmy się, czego chce mała Phoebe. Super, chcę koktajl.
Okay.
Zrobi się. Muszę wlać trochę mleka do blendera, a potem wrzucić gałkę lodów czekoladowych. Świetnie. A teraz najlepsze. Czarny węgiel. To sprawi, że moje kakao będzie najciemniejszym na tym i tamtym świecie. Węgiel jest niewiarygodnie pyszny. A teraz wszystko mieszamy. Wow, jaki piękny czarny kolor. Rączka, przynieś szklankę. Idealnie. Przelewamy kakao i na górę dajemy bitą śmietanę. To będzie niewiarygodnie pyszne. Muszę jeszcze dorzucić troszkę żelkowych pająków. Gotowe. Wednesday, twoje czarne pomysły zawsze wyglądają dziwnie. Lepiej ja wam pokażę moje idealne kakao. Będę potrzebować syropu truskawkowego, uwielbiam go. Zanurzam szklankę w syropie. Wspaniale. A następnie kulka czerwonych jak moje oczy lodów i dużo mleka. Wszystko wylądowało w blenderze i mieszamy. Będę też potrzebować troszkę lodu. Tyle wystarczy. Wlewam koktajl. I wszystko gotowe. Wkładam do szklanki słomkę i można próbować. A ja jeszcze nic nie wymyśliłem. Nie mogę myśleć na pusty żołądek. O, ta czaszka wygląda jak ta, z której ostatnio wyjadłem mózg. Zjem też oko. Wrzucę tutaj. A teraz potrzebuję napoju gazowanego. Muszę to jakoś otworzyć. Ale nie mogę. Pomóż mi. Dziękuję. Nalewam napój do szklanki z oczami. Pyszne. A tę puszkę można przebić. Oj, <laughs> to zabawne, wy też się dobrze bawicie. Naleję troszkę do mojej szklanki. Muszę tylko dodać gałkę lodów. Gotowe. Jestem taki podekscytowany. Próbuj. Wszystkie koktajle wyglądają tak fajnie. Chcę zacząć od tego.
What?
Dlaczego jest w nim tyle żelkowych oczu? To dziwne, ale dobra, spróbuję. Lody o smaku limonki. A żelkowe oczy są takie pyszne. Smakuje mi ten koktajl, jest naprawdę fajny. Zjem to do końca.
Cool.
Ekstra. A co tu jest? Ten pająk wygląda słodko. Spróbujmy samego koktajlu. Fuj, ochyda! To jak koktajl z węgla. Mój język jest cały czarny, do bani.
No.
A co tu mamy? O rany, wygląda świetnie. Nie mogę się doczekać, żeby spróbować. Smaczny, a co jest na szklance? To syrop truskawkowy.
Okay.
Może być. Muszę wybrać zwycięzcę. Wybieram zombie! Co? Wygrałem? O, może przytulasek?
Co zrobimy tym razem? Czy Phoebe już zdecydowała? Tak, to będzie burger, super! Dobry wybór. Pozwól, że zrobię ci mojego najpyszniejszego burgera. Ta bułka jest okropna, ale moja czerwona wygląda oszałamiająco, prawda? Nic specjalnego, ja znajdę coś pod stołem. Ale tu dużo śmieci, a co to? Skórka od banana? Nie potrzebuję jej. Potrzebuję bułki. O, znalazłem idealną. Jest wspaniała. Patrzcie, znalazłem bułkę pod stołem. Jest okropna. Co to znaczy okropna? Jest super. Pokroję tylko troszkę warzyw. Zapomniałem, jak fajnie jest operować nożem. Zombie, przestań! Chociaż nie przestawaj, podsunąłeś mi świetny pomysł. Wezmę te warzywka do mojego burgera. Teraz usmażę kotleta. Świetnie, mamy idealnego kotlecika. Kładziemy go na burgerze. Teraz musimy dodać troszkę pomidora. Dobrze, że mam ostre pazury, których mogę użyć do pokrojenia wszystkiego, co chcę. A mój ser będzie miał zęby. Kładę go na kotlecie, a na wierzchu przykrywam bułką. Następnie wbijam czerwone rogi z papryczek i oczy. Idealny wampirzy burger jest gotowy. To jest po prostu śmieszne. Pokażę wam prawdziwego burgera. Będę potrzebowała mojego ostatniego wynalazku, łapacza piorunów. Mogę go użyć do złapania wszystkich piorunów w okolicy i ożywienia, to znaczy usmażenia kotleta. Muszę tylko złapać odpowiednią falę. Hurra, udało się! A, co za moc! Mój kotlet zrobił się w kilka sekund. A teraz przygotujmy bułki. Są oczywiście czarne. Dodamy troszkę sałaty. A następnie kotleta, ser i pomidora. A z tej papryczki wytnę naprawdę ostre zęby. I gotowe. Teraz potrzebuję troszkę frytek. Użyję ich do zrobienia nóg mojemu burgerowi. Ale muszę je najpierw pomalować na czarno. Gotowe. Dorzucę jeszcze żelkowe oczy. Zawsze robią robotę. I mamy to. Znowu tak szybko wszystko ogarnęliście? A ja potrzebuję więcej śmieci. Wow, znalazłem coś bardzo, bardzo smacznego. Wirus! Z jego pomocą stałem się zombie. Mam nadzieję, że mała Phoebe też się nim stanie, kiedy spróbuje mojego wirusowego burgera. Położę tu rękę i wyleję na nią troszkę odpadów. Przykrywamy i gotowe. Wow, wszystkie burgery są takie interesujące. Ale chcę zacząć od tego. Wygląda słodko. Super! Pyszny. A co tu jest? Frytki? Ekstra. Palce lizać. Spróbujmy też samego burgera. Jest przepyszny. Wednesday, masz talent.
Wiem. A co my tu mamy? Zombie się postarał. Więc spróbuję chociaż troszkę. Ojej, czy ta ręka żyje? Puść mnie! Coś jej nie posmakował mój burger. To było okropne! Wybieram Wednesday jako zwycięzcę. Nie miałam wątpliwości, że nie mam sobie równych. Pozostaje zobaczyć, czego Phoebe chce tym razem. O, to pancake'i! Przygotujmy je.
Okay.
Myślę, że to nic trudnego. Zaczynajcie! Wpadłam nawet na pomysł, kogo chcę narysować ciastem naleśnikowym. Mojego słodkiego pupilka skorpiona. Nie podglądajcie, zaczynam rysować. Ja też mam pomysł. Zrobię pancake'i w kształcie nietoperzy. Są takie słodkie. Jestem pewien, że Phoebe też je pokocha. Muszę tylko ostrożnie obrysować nietoperza. Gotowe. Możesz lecieć. Pa, pa! Zrobię jeszcze kilka nietoperzy. Wkrótce skończę. O rany, nietoperze! Jem je na śniadanie. A co ja zrobię? Racja, mam tu zapas mózgów różnych mądrych ludzi. Teraz powinienem zjeść mózg artysty, żeby narysować najlepszą pracę z ciasta naleśnikowego. Mój okropny, gnijący mózg wyjmujemy, a ten wkładamy. Mam nadzieję, że to zadziała. Zamykamy. Co to za ciało? Brzydko pachnę, jestem troszkę zielony, ale nie szkodzi, zaraz to naprawimy. Już lepiej. Muszę narysować artystycznego pancake'a, zaraz powstanie arcydzieło. Wyszło niewiarygodnie pięknie. Voila! Trzeba tylko połączyć wszystkie elementy. Prawdziwe dzieło sztuki, cudownie! No, zombie dał czadu, niesamowite. A ja muszę ściągać moje nietoperze. Pomyślałem, że zrobię fajne eklerki z pancake'ów. Troszkę bitej śmietany. I przykrywamy. To musi być pyszne. Teraz trzeba skropić wszystko syropem truskawkowym. Gotowe. O, mam pomysł! Chcę przestraszyć zombie. Wypiję twoją krew, jeśli jest zrobiona z syropu truskawkowego. Haha! Naprawdę? No nieźle. Ale mój pancake jest o wiele lepszy. Mam tu arcydzieło. Nadszedł czas, abym złożyła mojego skorpiona. Łączymy wszystkie elementy i mamy. Idealny. Phoebe też go pokocha. Coś mnie w nosie kręci. O, psik! Oj, wszystko jest w smarkach. Będziesz musiała zjeść takiego pancake'a. Wybiorę z zamkniętymi oczami. Chcę to. Ojej, co to jest? Na wierzchu jest coś rozlane. Może to syrop? Nie, to smarki. To obrzydliwe. A co zrobiła Wednesday? Jaki słodki naleśnikowy skorpion. Muszę go spróbować. No, taki sobie. A co zrobił wampir? Wow, to małe nietoperze. Jak fajnie latają.
Pobawię się nimi troszkę. La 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 la. Jakie pyszne. Uwielbiam to. Chcę więcej. Prawdziwa uczta. Już zdecydowałam, że wampir wygrywa. Hurra! Moja pierwsza wygrana! Dziękuję, Madame Phoebe. Co? Dlaczego pizza jest taka mała? U Johna jest w sam raz. Tak, jestem szczęściarzem. Wow, Chloe, czy pizza takich rozmiarów w ogóle istnieje? Przeprzyj okulary, kujonie. Widzisz moją pizzę? Znaczy istnieje. A Emma zje swojego mikrusa. Przynajmniej nie przytyję. Zjadłam pizzę i nie przytyłam ani grama. Ale nadal mój żołądek jest pusty. Taką małą pizzą nie można się najeść. No właśnie, muszę zacząć jeść swoją pizzę. Spróbujmy. Wow, jak ten ser się ciągnie. Jest naprawdę dobra. Emma, nie waż się nawet próbować ukraść mojej pizzy. Policzyłem wszystkie kawałki. Wracamy do jedzenia. Dobrze, ułożymy je jeden na drugim, żeby nikt głodny jej nie ukradł. Mniam. Skończyłem. Chloe, możesz spróbować swojej pizzy. Dziękuję, że mi pozwoliłeś, kujonie. Zacznę od pierwszego kawałka. Jest to błędnie pyszna. Najem się na cały nadchodzący rok. Przykro mi, ale to porcja tylko dla mnie, więc nie mogę się podzielić. Skończyłam pierwszy kawałek, lecimy dalej. W moim żołądku jest wystarczająco dużo miejsca na wszystkie kawałki. O rany! Może powinnaś przestać? Gdzie to wszystko ci się zmieści? O nie, mój brzuch! Zrobił się taki ogromny. Czego się śmiejecie? Pomóżcie mi! To zadanie jest zdecydowanie dla mnie. Chodź, Chloe, a raczej wytocz się. Chloe to jest bieżnia, a bieżnia to jest Chloe. Poznajcie się. Jesteście teraz przyjaciółkami. No dalej, Chloe, nie bądź leniwa. Przyspieszamy i naprzód. A oto i motywacja. Biegnij szybciej po swoją pizzę. Mogłaś od razu ją wyciągnąć. Dla pizzy jestem gotowa na wszystko. Musisz na nią zasłużyć. Ręce wyżej. Bo sama ją zjem. John, jesteś gotowy zobaczyć nową wysportowaną Chloe? Wow, wyglądasz lepiej niż wcześniej. W takim razie musimy uwiecznić ten moment. Co to? Jakiś okruch? Chloe, nie chcę ci tego mówić, ale to marshmallow. John, to największa pianka, jaką kiedykolwiek widziałam. Dziewczyny, nawet tu nie patrzcie, zajmijcie się swoimi piankami. Przy okazji właśnie wpadłam na genialny pomysł. Zamierzam zrobić moje małe marshmallow tak, żeby smakowało jeszcze lepiej niż wasze. Smażymy marshmallow na patelni. Ściągamy. Idealnie.
To było pyszne. Możecie kontynuować. Świetnie. Też upiekę moje marshmallow. Nabijamy nasz pikulec i wyciągamy palnik. Dodajemy troszkę ognia. I podpiekamy naszą pianeczkę. Jaki piękny złoty kolor. Próbuję. To jest pyszne. John, możesz kontynuować. Już wszystko zjadłam. No w końcu! Mam wspaniały pomysł. Zamierzam podpiec marshmallow aż do samego środka. Więcej ognia! Aha, co za zapach! Ach, dobrze, chyba jest gotowe. Można próbować. Idę po ciebie, mój rumiany smakołyku. To jest takie dobre! John, zachowujesz się jak dzikus. I co z tego? To dobrze czy źle? Nieważne, było pyszne. Co to jest? To moje wiaderko z popcornem. Hurra! Idealny rozmiar. Jak to dużo popcornu. Ojej, John, to oficjalnie najmniejszy popcorn, jaki kiedykolwiek widziałam. No i co z tego? Na pewno jest pyszny. Mogę go powiększyć. Mam tu specjalny laser. Muszę go wypróbować. Ustawiamy, zakładamy ochronne okulary i włączamy. Przygotujcie się na tego olbrzyma. Ej, olbrzymie, gdzie jesteś? Co? Jest jeszcze mniejszy? Muszę sprawdzić projekt. Gdzieś był błąd. Ten laser nadaje się do śmieci. Dobra, zjem co mam. Emma, możesz zająć się swoim popcornem.
Okay.
Świetnie, zaraz spróbuję. Wow, to jest naprawdę dobre. Zjem to wszystko szybciutko. Emma, jesteś naprawdę super szybka. Został ostatni. I już go nie ma. Wszystko, co dobre, szybko się kończy. No wreszcie mogę delektować się moim przysmakiem. Uwielbiam popcorn. Ja pierwsza. A, jestem sportowcem, jestem na maksa szybka. Jest tego tak dużo, będę to jeść do końca życia. Tak, tak, rozrzucaj tego więcej. Co? Nic nie słyszę. Popcorn uderzył mi do głowy. Jestem tutaj. Wszystko jest super, łapcie. Jakie małe Pringles. John, jesteś przegrywem, bo ja mam dużą paczkę. Albo i nie. To ja mam gigantyczną paczkę chipsów.
No.
Możesz zacząć pierwszy. Nie widzę tej paczuszki nawet w okularach. Wyjmę wszystko, co tam jest. Gotowe. A psik! Kurczę, wszystko się rozsypało. Nie nabijajcie się ze mnie.
Dobrze, wpadłam na fajny pomysł. Zamierzam wyjąć wszystkie chipsy z paczki. Gotowe. Zobaczcie, jaką odlotową deskorolkę dla palców kupiłam. Fajna, co nie? Zawodowo jeszcze na deskorolce, ale tylko takiej na palce. No dobra, skoro mam nogi na palcach, to mogę strzelić kilka chipsów prosto do ust. Świetnie, skończyłam. No i możesz kontynuować. No nareszcie, jesteście tacy powolni, aż zgłodniałam. Otworzę paczkę i zaczynam. Jakie pyszne! Te chipsy są ogromne. Coś wymyśliłam. Wysypię chipsy do buzi, tak będzie łatwiej mi je jeść. O nie! Są zbyt ogromne! Auć! Pomocy! Tracę równowagę! Zaraz upadnę! Upadnę! Upadam! Królowa chipsów! Ale chipsy zostały, Emma, częstuj się! Okej, muszę zarejestrować tego burgera jako najmniejszego na świecie. A ja dostałam zwykłego burgera. Czy istnieje coś większego? Istnieje, spójrzcie na tego giganta. O rany! A ja po raz kolejny mam najmniejszego. Ale wiem, jak spektakularnie wrzucić go do buzi. Z tych wszystkich rzeczy mogę zrobić katapultę. Zaraz zobaczycie, jak epicko wrzucę sobie burgera do buzi. Gotowi? Mam to, mam to, mam to! Widziałyście? Chloe, możesz kontynuować. Świetnie! Obudził się we mnie zwierzęcy apetyt. Jest taki soczysty i pyszny. Uwielbiam burgery. Mam czystą buzię? Jesteś wąsatą ślicznotką, Chloe. Świetnie, w takim razie Emma może kontynuować. Z przyjemnością. Ale jak mam go ugryźć? Jest taki ogromny. Wiem, mam tu młotek. Zaraz go spłaszczę. Gotowe. To jest rozmiar, z którym sobie poradzę. Muszę tego jak najszybciej spróbować. O rany, to jest naprawdę dobre. Objadłam się. Co? Dlaczego dostałam takiego małego pączka? A co ma reszta? No w końcu mi się poszczęściło, duży pączek. Chociaż czekajcie. Naprawdę dużego pączka to ja dostałam. Ale zaczniemy od Chloe. No dobra, zjem go szybko. Gotowe. John, możesz jeść swojego pączka.
Okay.
Naprawdę? Super, jest taki dobry. Kocham pączki. Ale zastanawiam się, jak Emma zje swojego. Zaraz, zaraz, nie na darmo chodzę na siłkę. Muszę się przygotować, żeby dźwigać takie gigantyczne pączki. Trochę posypki na ręce. Pełne skupienie i podnosimy ten słodki ciężar. Podnoszę, tak! Dałam radę. Ej, co tam jest? Zdejmijcie to! Emma, żyjesz? Żyję albo jestem w raju, jeszcze nie zdecydowałam. Ale tu jest tak pysznie!